Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny haul. Tym razem jest to taki haul z wyprzedaży marki Zara. Wybrałam się niedawno na zakupy stacjonarne i kupiłam sobie sporo rzeczy. Po prostu teraz są takie mega niskie ceny w sklepach. Większość tych rzeczy kosztowała 39, 29 zł. Jedna rzecz kosztowała 39 zł, a były też tańsze. Także polecam Wam jeszcze przejrzeć taki ostatni raz te wyprzedaże. Już naprawdę zostały końcówki rzeczy, trudno znaleźć wtedy swój rozmiar i tak dalej, ale z drugiej strony ceny są tak niskie, że jeżeli coś się uda trafić, to jest to naprawdę okazja. Ja nie mierzyłam tych rzeczy w sklepie, po prostu przyznam szczerze, najzwyczajniej w świecie nie chciało mi się ich mierzyć w sklepie. Nie ma problemów ze zwrotami, także jest mi wygodniej przymierzyć to w domu, na spokojnie, ubierając do tego odpowiednią, nie wiem, spódnicę, spodnie, co tam najbardziej będzie pasowało. Niekoniecznie mam to na sobie wtedy w sklepie. Wiecie, tak po prostu jest mi wygodniej mierzyć w domu i wiem, że większość osób już, znaczy większość, sporo osób zaczęło już tak robić, że po prostu bierze rzeczy, kupuje i bierze do domu, mierzyć w domu, a nie w sklepie. Mi tak też jest wygodniej. To zaczynamy. Najpierw pokażę Wam sweterek. Wygląda w ten sposób, taki jasno-szary, prosty, bardzo milutki, ciepły. Jest naprawdę bardzo gruby materiał i on jest taki pod spodem, taki trochę jak bluza bardziej, właśnie z wierzchu wygląda bardziej jak sweterek, od środka wygląda bardziej jak bluza. I tak, numery artykułów, numery ciuchów wpiszę Wam do opisu, także nie będziecie musieli spisywać z tego. I ten sweterek jest w rozmiarze dostępny od S do L. Też są pewnie na stronie jeszcze jakieś pozostałe. I on tak, kosztuje 29,90 już na wyprzedaży. Naprawdę się opłaca. I materiał jest to bawełna w 48%, w 4% elastan i w 48% poliester. Także taka mieszanka. Ja się spodziewam, że ten sweterek będzie na mnie ok pasował, ale oczywiście też go przymierzę i zobaczymy sobie, na ile jest długi i tak dalej. Też będziecie mieli jakiś punkt odniesienia, jeżeli będziecie chcieli na coś z tego się skusić przez internet. Powiem Wam też oczywiście, że mam 1,60 m wzrostu, także będziecie widzieli tą długość rzeczy. Ups, długość rzeczy, jaka jest na mnie. No i zazwyczaj wybieram rozmiar ciuchów 34, w zależności oczywiście od fasonu, od marki i tak dalej. No ale taki ten mój wyjściowy to jest zazwyczaj 34, czasami 36, w zależności, no właśnie tak jak mówię, od marki, od fasonu i tak dalej. No ale mniej więcej będziecie wiedzieli, jak te ciuchy będą się prezentować na Was, biorąc pod uwagę mój wzrost i mój rozmiar. To co? Mierzymy. I tak wygląda ten sweterek. Założyłam go do pierwszej spódnicy, jaką wyciągnęłam z szafy, także nie oceniajcie połączenia, chociaż myślę, że nie jest bardzo złe. Rozmiar jest, myślę, że jest tradycyjny akurat. Rękawy ma bardzo długie, więc sprawdzi się też u wyższych osób, spokojnie, z dłuższymi rękoma. Ja bardzo lubię takie przydługie rękawy. Jeżeli ktoś nie lubi za długich rękawów, no to ewentualnie można wywinąć, ale nie wygląda to za dobrze. Także jeżeli nie lubicie bardzo długich rękawów, a jesteście niskie, no to niekoniecznie dla Was ten sweterek jest. Myślę, że całkiem fajny i zdecydowanie za te 30 zł się opłaca. Materiał jest strasznie miły. Niestety był tylko ten kolor.
W tym sklepie, w którym ja byłam. Szkoda, bo wolałabym nawet inny może. Znaczy z tego też jestem zadowolona, ale jakby były inne do wyboru, to pewnie wybrałabym inny lub po prostu jeszcze wzięła ten i jeszcze jakiś inny. Pokażę Wam też z tyłu, aczkolwiek no sweterek to mniej więcej wiadomo jak wygląda. To może póki jestem w spódnicy, pokażę Wam też top. Wzięłam sobie taki top i on kosztował 19,90, także 20 zł. Wzięłam go w rozmiarze S i on jest właśnie w rozmiarówkę od S do L. Całkiem fajny, taki prążkowany materiał i on jest super, bo on jest dosyć gruby, także nie będzie podkreślał żadnych, wiecie, linii biustonosza, czy na plecach, jeżeli się jakieś wałeczki robią, nic nie będzie tutaj podkreślało, taki grubszy materiał. Jest to 53% wiskoza i 47% polamid. No taki top, wiadomo, każdy wie jak wygląda, aczkolwiek przymierzymy go, bo jestem ciekawa, na ile on jest crop topem, a na ile jest zwykłym topem, bo szczerze mówiąc, no wolałabym, żeby on był zwykły niż crop top. Może będzie taki przekrótki, nie taki typowo, wiecie, crop top, ale taki troszkę krótszy do spódnicy z wyższym stanem się go da nosić, bo taką mam nadzieję, to zobaczymy. No i top. Nie jest wcale crop topem, tak jak mi się wydawało, jakoś źle to wzrokowo zmierzyłam. Jest normalnej długości, nawet starczyło materiału, żeby go wpuścić w spódnicę, no ale ramionczka są zdecydowanie za długie, także on jest na dużo wyższe osoby, albo ewentualnie te ramionczka można sobie skrócić, ale tak jak ja bym chciała te ramionczka tak założyć, żeby były do samej góry, no to po prostu bym miała zamiast topu spódniczkę z szelkami. Także jeżeli nie chcecie sobie skracać ramionczek, no to ten top jest raczej dla wyższych osób. Aczkolwiek no kolor mi się podoba, tutaj wszystko ok leży, więc może po prostu sobie skrócę te ramionczka. Jeszcze pomyślę też, na tyle jest tani, że powiedzmy opłaca się coś tam pokombinować i skrócić te ramionczka. No ale też będzie świetny dla wysokich osób, no bo wiem, że czasami tak jak niskie osoby mają problem z za długimi rzeczami, no to i to jeszcze jest łatwiej, no bo wiadomo, zawsze łatwiej jest coś obciąć niż doszyć, no bo tu już całkiem jest problem, także super będzie dla wysokich osób. Kolejna rzecz, mam nadzieję, że tu mi jakoś nie zleci w trakcie mierzenia. I tak biorę, wiecie, nie po kolei, co mi bardziej wpadnie w oko w tym momencie. Kolejna rzecz jest to taka sukienka z takiej, nie wiem, powiedziałabym wełniana sukienka, ale ona jest z podobnego materiału jak ten pierwszy sweterek, czyli z wierzchu mamy taki sweterek, a od spodu taką bardziej alla bluzę. Jest to taka sukienka w wielbłądzim kolorze. Fajnie ona wygląda. Żałuję, że ona nie ma długich rękawów, bo naprawdę byłaby fajna z długim rękawkiem, no ale niestety nie ma. Ona kosztowała 29,99, 29,90, czyli prawie 30 zł za taką sukienkę. Naprawdę się opłaca. I skład jest to 45% bawełna i 55% poliester. Taka fajna, prosta, luźna sukienka. Myślę, że na pewno będzie ok. No ale jeszcze przymierzymy, żeby nie było niespodzianki, tak jak z tym topem, że coś będzie nie tak. No i tak wygląda ta sukienka. Całkiem fajna, taka ciepła, luźna, też wygodna na co dzień, ponieważ tu nic nie jest jakieś dopasowane, uciskające i tak dalej. Szkoda, że nie ma długiego rękawka, no ale z tym krótkim też jest ok.
Tak wygląda z tyłu, naprawdę fajna. Bardzo Wam polecam, jeżeli jeszcze została w Waszym sklepie lub jeżeli jest jeszcze na stronie. Myślę, że się opłaca, zwłaszcza za taką cenę. Bardzo wygodna, zwykła, taka na co dzień, bardzo twarzowy kolor. I kolejna sukienka, jest to sukienka, która mi się bardzo spodobała. Ona jest w rozmiarze XS, rozmiarówka jest od XS do XXL i też kosztowała 29,90 ta sukienka. Ja bym była prawie pewna, że będzie dobra, tylko że ona jest cała tutaj, przez całą długość zapinana na haftki. I zastanawiam się, czy po prostu one nie będą się rozpinały podczas noszenia. Dlatego też nie przymierzałam tych rzeczy w sklepie, bo stwierdziłam, że jak przymierzę ją w domu, to sobie chociaż te, nie wiem, 2 minuty ją ponoszę i jakieś skłony z nią porobię, jakieś dziwne ruchy, żeby po prostu zobaczyć, czy te haftki nie będą się rozpinały, bo różnie z haftkami bywa. Tak jak nieraz jest bielizna właśnie na więcej haftek zapinana, to czasami one po prostu potrafią któreś się rozpinać i no, nie chciałabym, żeby sukienka mi się rozpinała. Także jestem ciekawa, czy one będą ok. No bo tak sukienka jest całkiem fajna, taka prosta. Podoba mi się ten kształt dekoltu, ale to zaraz zobaczycie, jak ją przymierzę. No i mam nadzieję właśnie, że nie będą się te haftki jakoś rozpinały. Oczywiście podam Wam materiał i jest to 100% bawełna. No, fajna sukienka, ale zobaczymy te haftki. Troszkę przesunęłam sobie wieszak, bo się nie mieściłam z nim. Także tak wygląda ta sukienka. Tylko z tyłu wygląda w ten sposób, fajnie jest dopasowana. Ale te haftki, powiem Wam, że się niestety rozpinają. Porobiłam parę przysiadów i jakichś tam skłonów, żeby zobaczyć, jak to będzie, bo jednak jak się nosi cały dzień sukienkę, to jest jakaś torebka, listonoszka i to wszystko to wystarczy nawet jak tak lekko ręką wezmę, to po prostu te haftki wychodzą niestety i z żalem muszę oddać tą sukienkę, bo no nie chcę się stresować, że mi się po prostu rozepnie. Szkoda, szkoda, jestem trochę rozczarowana. Ona ma zamek pod pachą i zastanawiam się, czy może jakby zszyć to na stałe po prostu, żeby to nie było rozpinane na te haftki. Pomyślę jeszcze, no ale zła jestem trochę, znaczy może nie tyle zła, co rozczarowana, złe słowo zła. Może ta sukienka poprawi mi humor. Jest to taka, w sumie to będzie chyba już maxi, dość mocno dopasowana. Ta jest w rozmiarze S i rozmiarówka jest od S do L i kosztowała 19,90, także naprawdę fajna cena. Aczkolwiek taka prosta sukienka, no to dużo więcej, szczerze mówiąc, warta nie jest. Taka prosta, w oliwkowym kolorze, z golfem. Dość mocno wycięta pod pachami, zaraz przymierzymy, czy nie za bardzo. I nie ma żadnych rozcięć, niczego na dole. Ja w sumie chciałabym, żeby miała taki fajny jakiś rozporek. Nie wiem nawet, czy sobie bym jej tak nie przerobiła, jak ją zostawię, że będzie pasowała. Materiał być może jest to jakaś bawełna. Tak, 95% bawełna i 5% elastan. Zaraz sobie zobaczymy, jak ona leży. Mam nadzieję, że troszeczkę bardziej jest praktyczna od tej sukienki, bo już nawet teraz patrzę, że mam więcej Tutaj, w tym miejscu rozpiętych, bo na dole i tutaj wyżej się trzymają te haftki. No nic, zobaczymy tą sukienkę. Tak wygląda ta sukienka. Nie jest to całkiem maxi, tak jak myślałam. Jest tak gdzieś do połowy łydki. Tutaj u góry jest tak tutaj wycięta i też nadaje się dla wyższych osób, ponieważ dla mnie jest tutaj troszeczkę za dużo materiału. O, spokojnie jeszcze wyższa osoba mogłaby ją założyć, myślę, ale też jakiejś tragedii nie ma i myślę, że mogę ją sobie zostawić. Lubię ten fason taki. Też jest fajna, taka spokojna na co dzień, tu jest w ten sposób dopasowana. Przepraszam, jest tu gdzieś jakaś linia rajstop odbija, ale już mi się nie chciało, szczerze mówiąc, ich zdejmować, żeby jedną sukienkę przymierzyć. To co, mierzymy kolejną rzecz. Kolejną rzeczą jest taka sukienka na ramionczka, czarna, bardzo prosta. Mam nadzieję, że będzie na mnie pasowała, bo moim zdaniem fajnie wygląda. Jest w rozmiarze XS i rozmiarówka jest pełna od XS do XXL i kosztowała 29,90. Materiał jest to, zaraz zobaczymy, jest to 64% poliester, 32% wiskoza i 4% elastan. Tutaj ma taką ładną zakładkę z przodu na biuście. Zaraz założę i zobaczymy. Z tyłu też ma fajne te paseczki. No i nie wiedziałam, co robić, czy wam to pokazać, czy nie, ale mówię, dobra, pokażę wam wszystko, prawie wszystko tym razem dosłownie, bo sukienka po prostu ma na mnie za długie ramionczka i jeżeli ja bym puściła to ramionczko, no to ona mi zjedzie dotąd, także no tak sobie tu ją na razie potrzymam. Tylko dla wysokich osób, bo naprawdę te ramionczka są mega długie, ale też z drugiej strony, że chyba też do skrócenia po prostu nie ma takiego, wiecie, paska, żeby to skrócić automatycznie, tylko po prostu ewentualnie samemu trzeba sobie to skrócić, ale też jest bardzo krótka, więc jeżeli ktoś jest wyższy, także tu potrzebuje więcej materiału, no to też tu potrzebuje więcej, więc no nie wiem, no dla mnie ta sukienka się nie sprawdza, tak <laughs> trzymam sobie to ramionczko, pokażę Wam następną sukienkę, od razu się za nią schować będę mogła. I następna jest taka w kwiatki sukienka i jest to rozmiar S, rozmiarówka jest pełna od XS do XL, kosztowała 29,90. Taka prosta, zwykła sukienka ze sporym dekoltem, z zamkiem pod pachą, mi się wydaje. Tak, ma zamek pod pachą. No i jest to poliester, tak na wyczucie i nie sądzę, żeby było to coś lepszego. Jest to poliester, także przebieram się w tę sukienkę, żeby nie pokazywać za dużo już dłużej. No i tą oczywiście odsyłam, oddaję do sklepu, bo te ramionczka są zdecydowanie, zdecydowanie dużo za długie. I tak wygląda ta sukienka, ma dosyć spory dekolt, ale jeszcze nie aż jakiś strasznie duży. Dosyć krótka jest, także ja przypominam, mam 1,60 m, dla wyższych osób może się nie sprawdzić, bo mi no tak sięga do końca palców, także już jak by była krótsza, to była zdecydowanie za krótka. Mnie by już tyłka nie zakryła, tak wygląda Z tyłu. Ja sobie ją zostawię, taka zwykła, prosta sukienka. Kolejna sukienka mi się bardziej podoba od tej, aczkolwiek tak jak mówię, no tą sobie zostawię, bo jest taka no, zwykła, fajna sukienka, ale ta mi się bardziej podoba. Czarna, w takie fioletowe kwiaty, bardzo ładny materiał. I ta mam w rozmiarze XS, a rozmiarówka jest od XS do XL i kosztowała 59,90. W ogóle, o przepraszam, pokazuję Wam, nie, dobrze, pokazuję Wam przodem. <laughs> Tutaj jest tył z takim rozcięciem z tyłu, z guziczkiem. Bardzo ładna, tutaj ma tak marszczony materiał, także fajnie będzie figurę być może profilowała, ale to zobaczymy, jak ją założę, czy tak tylko wygląda, czy naprawdę fajnie się układa. Też jest chyba dosyć mocno krótka i to chyba nawet nie ma sensu sprawdzać, ale jeszcze zobaczę skład. Myślę, że to będzie poliester. Tak. A przepraszam, patrzcie. Jest to 100% wiskoza. Czy zobaczę z tyłu, czy nie? Tak. I 100% poliester. Także jedna warstwa jest z wiskozy, druga warstwa jest z poliestru. W tej sukience, no bo mamy dwie warstwy tutaj, tą w kwiatuszki i podszewkę. No i tak wygląda ta sukienka. I jest bardzo, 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 bardzo krótka, jak widać. Także, no, nie wiem, szczerze mówiąc, co jest. Jest śliczna, śliczna, bardzo podoba mi się materiał, podoba mi się tutaj te wszystkie falbanki, ale jeszcze jedna falbanka by się przydała. Pokażę Wam ją jeszcze z tyłu. I tak jak tak wygląda, tak jak teraz mam ją do takich mocno, mocno kryjących rajstop, no to powiedzmy, że może być, ponieważ no, widać ewentualnie więcej rajstop. Do jakichś cieńszych rajstop, no nie wiem, nie wiem, pomyślę sobie jeszcze, bo tak to mi się podoba, ale z jedną falbankę mogłaby mieć więcej. Nie polecam dla wyższych osób niż moje 1,60 m, nawet dla mojego wzrostu jest troszeczkę krótka. No szkoda, bo jakbym poszła rozmiar więcej, to miałabym znowuż ją za luźną tutaj w pasie i w biuście bardziej była taka, wiecie, luźniejsza. A mi się podoba tutaj dopasowana, ale wolałabym jedną falbankę więcej. Także no dajcie znać, czy już za krótka, czy jeszcze nie, ale wydaje mi się, że za krótka niestety troszeczkę. Może żeby to był dopasowany fason, to była taka bardziej mini, a te falbanki takie krótkie to trochę za bardzo, za dużo pokazuje. Kolejna rzecz jest to taka satynowa, czekoladowa bluzka. Jestem ciekawa, jak będzie na mnie wyglądała. W ogóle myślałam, że to jest sukienka, jak ją przeglądałam, ale później patrzę, no nie, niestety bluzka, sukienka by była fajniejsza, bo nie mam takich czekoladowych rzeczy w takim kolorze. Nie wiem, czy w ogóle będzie mi pasował. Zobaczymy sobie. I mam ją w rozmiarze XS i rozmiarówka była pełna od XS do XXL i kosztowała też 29,90. Także zobaczymy tutaj. Ma tylko kilka guziczków, troszeczkę takich marszczeń. No zobaczymy, jak się będzie układała na sylwetkę. I tak wygląda ta koszula. Myślę, że całkiem fajnie się też dosyć dobrze czuję w tym kolorze, takim czekoladowym.
Myślę, że jest ok, że znaczy na pewno ją sobie zostawię. Nie wiem tylko, czy będę nosiła tak właśnie w ten sposób na coś, czy po prostu będę ją wpuszczała do środka, do spódnicy. Myślę, że chyba lepiej wyglądałaby tak wpuszczona do środka, jako taka krótsza, nie tak, ale no nie wiem, zobaczę, na pewno sobie zostawię i jestem z niej zadowolona. Kolejna sukienka to wzięłam tak bardziej na przymierzenie, zobaczyć jak się będę czuła w tym fasonie. No jeżeli mi się spodoba, no to oczywiście zostawię sobie. Jest w takie paski, całkiem fajnie to wygląda. No i ma taki ciekawy dekolt z taką ozdobą. On jest bardzo głęboki, więc myślę, że nie będę nosiła bez żadnego topu pod spodem, tylko po prostu jakiś top założę sobie, bo ten dekolt jednak jest taki... Dla mnie on jest taki bardziej wieczorowy, a sukienka jest taka zwyczajna, bardziej na co dzień jest ten materiał, kolory, jakiś taki bardzo wieczorowy, więc jakoś tak na co dzień ten dekolt nie bardzo, ten materiał, no to mam fajniejsze, jakieś takie bardziej, wiecie, koronkowe ciuchy i tak dalej, których widziałabym właśnie taki głęboki dekolt. Także ja ją po prostu sobie zobaczę, jak będzie wyglądała z topem, jak to wszystko będzie wyglądało. Myślę, że jakiś czarny top, skoro ma te czarne elementy, będzie wyglądał po prostu jakby tak miało być, jakby była z łączonych materiałów. I sukienkę mam w rozmiarze XS, rozmiarówka była pełna od XS do XXL i kosztowała 29,90 ta sukienka. I dużo razy ją przeceniali, ponieważ jest kilka cenówek, aż prawie odstaje tutaj to. I tak wygląda ta sukienka. Powiem Wam, że się bardzo cieszę, że ją sobie wzięłam tak na spróbowanie, powiedzmy na przymierzenie, bo nie byłam przekonana, czy będę chciała ją nosić, ale jak ją przymierzyłam, to bardzo mi się podoba i z tym topem myślę, że wygląda to normalnie, nie jakoś, że wiecie, że coś założyłam, że tak nie ma być. Myślę, że się nawet nie rzuca w oczy specjalnie ten top, zwłaszcza jak mam jeszcze ciemne rajstopy do tego. Sukienka jest bardzo wygodna, tak naprawdę fajnie uszyta, nic nie ciągnie, jest super wygodna nawet tak na co dzień. Z tyłu wygląda w ten sposób. Naprawdę fajna sukienka i będę ją sobie nosiła, jestem zadowolona, że się na nią skusiłam. I ostatnia rzecz są to takie body satynowe. Całkiem fajnie wyglądają, u góry są tutaj te paseczki. Materiał to jest sztuczny, podejrzewam, że poliester. Tak, 95%, tak, 95, 96% poliester i 4% elastan. Niestety nie powiem Wam, w jakiej rozmiarówce występują, bo była tylko ta kartka, ale kosztowała 29,90, bo sprawdziłam później na Paragonie. Nie było tej metki papierowej, pewnie gdzieś tam, znaczy nie było całej, bo była tylko ta, pewnie gdzieś tam zgubiła się podczas mierzenia. I ma w rozmiarze XS, czyli pewnie podejrzewam, że jest cała rozmiarówka do XL lub XXL. Bo jak zaczyna się od XS-ki, to od S-ki, to z reguły jest do L-ki. No i niestety te body też mają za długie ramionczka, ale myślę, że nie będę, znaczy myślę, wiem, że nie będę ich oddawała, tylko po prostu sobie je skrócę, podszyję z tyłu, to jest akurat taki materiał, że nie będzie problemu ze skróceniem. Drugi taki mały minus to mogłyby mieć jakiś zamek, by się je wtedy wygodniej ubierało, no ale to też nie jest jakaś tragedia, także je sobie zostawię, bo mi się podobają. No i tak się przedstawia cały mój haul. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was na moje kolejne filmiki z haulami ciuchowymi, no i nie tylko. Do zobaczenia, cześć!